<laughs>
Z tobą być, nie pukasz w drzwi, loda nie robisz mi fajna muza? Zakiwaj ziomuś głową.
Śpiewaj, wariacie!
Kurwa ziomuś, proszę nie rozłączaj się, bo jestem spoko ziomeczkiem.
Dobra, to słucham, jak śpiewasz, dawaj.
Kurwa ziomeczku, skąd jesteś?
Z Pitulic, tam gdzie jeden dom, siedem ulic.
Ja pierdolę, dobre. A ile lat?
15, jutro 16.
Ja szesnastkę miałem 8 czerwca.
To ty koksu.
Gdzie popierdalasz po gimnazjum, ziomku?
Ja? Ja nie chodzę do szkoły, pierdolę. Nie chce się.
Kurwa, tak samo, kurwa, 337 godzin, kurwa, nie chodzenia i kurwa prawie nie kwalifikacja, ale kurwa mamuśka wybłagała i kurwa z dwójami do nas, skończyło się to pierdolone gimnazjum.
Ta. Ta? I co, do liceum?
Zawodówka za mechanika.
Kumam. I co, będziesz zapierdalał ostro?
Gdzie?
No w tym, no do szkółki teraz będziesz się starał.
Nie, co ty? Rok przechodzę nawet kurwa czy zdam, a potem rodzice bulą kasę, 6000 i kurwa nie chodzę.
Ta?
Kuroniówkę se załatwię kurwa. <coughs> Zasiłek, rentę. Główka pracuje kurwa.
Bananowiec! Na garnuszku stary.
Gramy w to lotka.
Twoja stara grała w chuja, ty kurwo. <laughs> Ha, ha, ha.
Gramy w to co lotka, to może kurwa wiesz.
Ta?
Może kurwa się coś... Ej, ładnego mam dziewiczego wąsa?
No zajebisty.
Ej, nigdy tego nie zgolę, na chuj.
Czemu?
No kurwa, bo po co golić? Ja to mam kurwa jeszcze bajki w głowie kurwa. Nodi, nadjeżdża Nodi, Nodi! Albo kurwa krecika i bliźniaki Kramp kurwa, a nie golenie się kurwa. Będę miał 70 lat, to zgolę. Jak mój, kurwa, brat mojego ojca kurwa, 37 lat i nigdy nie zgoleł.
Pewnie, że tak.
Meszek kurwa rośnie elegancki.
To ładny meszek, a na chuju jest meszek?
No zaczekaj, zaczekaj. Ale się nie rozłączaj.
Co kurwa? <laughs> Nie kurwa! Jaki kurwa chłop! Jaki typ! Ja idę stąd, idę z tego wegle, nie? Kurwa! Ja pierdolę! <laughs> Ja pierdolę, jaki kretyn! Nie, kurwa, jaki kretyn! Ja pierdolę, kurwa! Jaki typ! Nie będzie żadnego bana, durnia, on nie pokazał całej fai, durnie, tylko włosy, czaisz? Zakryte miał.